Dzień dobry, Łukasz Sztaba,
Witam serdecznie.
Adam Sztaba, bracia. Mamy poopowiadać króciutko o naszych wspomnieniach z dzieciństwa, dotyczących głównie Zagórza, ale i Dęborzyna. No jest ich trochę. Właściwie ja pamiętam, że bywałem tam co roku, na dwa, trzy tygodnie czasami, w wakacje oczywiście. Ciepłe mleko. Babcia nas budziła zawsze ciepłym mlekiem, świeżo wydojonym. O godzinie, nie wiem, szóstej, siódmej, no jakoś wcześnie bardzo, jak na wakacje. Co pamiętam jeszcze? Oczywiście wypasanie krów gdzieś daleko, bałem się burzy czasami, jak się miałem oddalić od domu. Pamiętam też zimy, piękne zimy z ogromem śniegu. Chodziło się na drugą stronę rzeczki, tam do Grabów, czyli do rodziny mojej mamy i zjeżdżało się na nartach, które, których zapięcia polegały na tym, że się wsadzało buta po prostu w taki gruby rzemień. Nie było to bezpieczne, no ale też się nie rozwijało jakichś wielkich, wielkich prędkości. Co jeszcze pamiętam? Pamiętam Dęborzyn i zabawę szkolną. Miałem lat chyba osiem czy dziewięć. Tata zabrał mnie na jakąś właśnie, nie pamiętam, chyba taką świąteczną czy karnawałową zabawę i zobaczyłem zespół, który grał, miejscowy, lokalny. Były organy, byłem zafascynowany oczywiście organami, wpatrzony w muzyka i podszedłem potem w przerwie, zasunęła się kurtyna i ja w przerwie zacząłem te organy obserwować. No i muzyk grający, pan Józek, pamiętam, dał mi dotknąć tych organów, żebym sobie coś mógł pograć. No i doszło do tego, że rozstąpiła się kurtyna i zagrałem parę dźwięków i byłem gwiazdą, prawda, w Dęborzynie. Także mam takie wspomnienia. A teraz Łukasz.
No ja pamiętam granie w piłkę na przykład na tak zwanym boisku przy rzeczce. Pamiętam powroty z pola na wozie pełnym, pełnym siana. To, to było dość przerażające dla nas wtedy. Hmm. Co jeszcze pamiętam? No wypasanie krów oczywiście też było. Yy, no, co prawda nie w samym Zagórzu, ale przeżyłem miłość, pierwszą miłość w okolicach. No nie przetrwała próby czasu i odległości niestety.
To była miłość do...
Dziewczyny.
Aha, bo tak. Mówiliśmy o krowach, więc pomyślałem, że może, może zwierzyna też się wkradła.
Ale nie, krowa nie. To później.
<laughs> Ale ja pamiętam jeszcze na koniec tej y, przydługiej opowieści y, piękny epizod. Otóż jeździłem na takiej hulajnodze co roku. Zresztą czekałem na to spotkanie z tą hulajnogą, ona zawsze na mnie czekała w Zagórzu. I to była taka drewniana, już lekko zdezelowana hulajnoga. I ja się tam rozpędzałem dość mocno i raz y, pojechałem bardzo szybko w stronę ganku drewnianego i tam były schody, których nie zauważyłem. No i kawałek jedynki mlecznej na szczęście ukruszył się i pozostał na zawsze w Zagórzu. Studnia jeszcze tam była obok, piękna, wspaniała.
Studnia była. No i odpalanie Simpsona na postoju w, w stodole.
Żeby poczuć zapach spalin.
Tak, pamiętam rower dziadka, bo dziadek był, nim został sołtysem Zagórza, to był listonoszem przez całe lata i był, miał piękny rower, duży taki, z wielką ramą, na którym też się dawał karnąć od czasu do czasu. I stodoła, skakanie, nie wiem, czy o tym wspominałeś, na siano z dosyć dużych wysokości.
Właśnie, na siano.
Nie wiem, co bym dzisiaj powiedział, jakby mój syn to robił, no ale zrzucamy, że to były inne czasy. Nie były inne czasy, takie same czasy, tylko może trochę więcej nam było wolno, może się trochę mniej baliśmy o siebie wszyscy nawzajem. Piękne czasy, naprawdę, i nikt nam tego nie zabierze. Pozdrawiamy wszystkich Państwa, mieszkańców Zagórza, Dęborzyna i okolic.
Pozdrawiamy.
Lubimy tam wracać. Niedawno byłem w Lusławicach, czyli w siedzibie maestro Pendereckiego. Okazało się, że to raptem czterdzieści kilka kilometrów od, od Zagórza i zupełnie tego nie wiedziałem, będąc tam jako pachole, że to tak, że to tak blisko. A teraz tam wpadam i co jakiś czas organizuję warsztaty, więc ta okolica jest cały czas bardzo, bardzo nam bliska. Pozdrawiamy wszystkich, dużo zdrowia w tym trudnym czasie i proszę dbać o ten teren bardzo, bo to coś unikatowego.